Hejka kochani, zapraszam Was dzisiaj na test podkładu z Avonu. Tak jak Wam wspominałam, zakupiłam sobie podkład z Avonu, który również ostatnio, tak jak ten podkład z Bourjois, jest wychwalany na YouTubie, więc postanowiłam osobiście to sprawdzić. Jest to Avon True Power Stay 24 Hours Foundation. Tak wygląda. Ma szklaną buteleczkę. Nie wiem, czy ma pompkę, zaraz zobaczymy, bo jeszcze go nie otwierałam. Przychodzi w takim fajnym kartonowym pudełku. I mój odcień to jest Porcelain. Fajnie, bo ma pompkę. Nie wiem, czy ją się przekręca, czy nie, zaraz zobaczymy. Będzie ją na pewno można wykorzystać do innych tego typu podkładów, które tej pompki nie mają. No i zobaczymy. Wstrząsamy. O, chyba jednak się odkręca jakoś. Tak. Czyli ma zabezpieczenie. I zaraz sobie zobaczymy kolor. Czytałam, że ten kolor jest taki najbardziej jasny, a ten podkład delikatnie oksyduje, więc mam nadzieję, że będzie dla mnie odpowiedni. Widzicie, leje się, taką konsystencję ma. Tak myślę sobie, że zamówiłam też tusz, to może go też od razu dzisiaj wytestujemy. Avon True 5in1 Lash Genius Mascara. Też podobno jest niesamowita, więc sprawdzimy dzisiaj obie te rzeczy. Dobrze, moje drogie, gąbeczka w dłoń, podkład i lecimy z połową twarzy. Przerwę sobie, żeby Wam pokazać, że faktycznie oksyduje. Stąd nabierałam na gąbeczkę, a tutaj jest porcja nałożona wcześniej. I zobaczcie, jak teraz przejadę. O, widzicie? Oksyduje. Także wybierając odcień, trzeba mieć to na uwadze, tym bardziej, że tych odcieni no, nie można na testerze wypróbować. Jedyne co można, to zamówić sobie próbkę. Tak prezentuje się pół twarzy. Ja się Wam może tutaj przysunę albo w ogóle przybliżę. Całkiem fajne ma krycie, takie średnie w kierunku mocnego. Zaraz zobaczymy, jak nałożę na drugą stronę, jak zwykle, czym można go budować. Kolor wydaje się dość jasny, ale tak jak widziałyście, na pewno zaraz ściemnieje. I zobaczymy sobie właśnie, kiedy nałożę już porcję na tą stronę twarzy, czy będzie widać tą oksydację. Także lecimy z drugą stroną szybciutko. Mamy podkład już na całej twarzy i póki co, z tego co widzę, to wyglądam troszeczkę jak duszek, ale się tym nie martwię, bo pewnie zaraz sytuacja się poprawi. Muszę też przyznać, że na razie ładnie wygląda, nie podkreśla nic złego mimo swojego krycia. Tutaj muszę resztki mojego Stefana przykryć jeszcze.
I sobie spróbujemy teraz go dołożyć. Widzę też, że on takie wykończenie na razie ma dosyć, widzicie, takie świetliste, satynowe, o. Dołożymy sobie go w strategiczne miejsca. Ło, sobie paćnęłam, dobra. Nałożymy go od razu tu i tu. I zobaczymy, czy krycie można wzmocnić. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja w miarę upływu dni tygodnia, kiedy wstaję codziennie rano o 6, to im jest dalszy dzień, to mam większe wory pod oczami. No ale cóż, ja jestem po prostu sową, <laughs> nie skowronkiem, więc to pewnie wynika z tego. No. Delikatnie bym powiedziała, że to krycie można podrasować, ale delikatnie, nie robi to jakiegoś efektu wow, że można je zbudować do pełnego, przynajmniej takie jest moje odczucie w tej chwili. I widać teraz, że jak nakładam, widzicie, już oksydacja postępuje, bo jak teraz nakładam tą świeżą porcję, to jak się przyjrzycie, to tutaj jest jaśniej. Muszę też przyznać, że mimo iż dołożyłam tego podkładu, to nie podkreślił mi porów, a tak często bardzo się dzieje, jeżeli próbujemy dobudować krycie, to potem tego podkładu już jest jakby więcej i on uwidacznia te pory. Tutaj to nie ma miejsca. I też nie ściąga gąbeczka pierwszej warstwy, kiedy nakładamy drugą. To też jest bardzo ważne. No, jak na razie na plus. Dobrze, pokażę Wam się teraz z bardziej bliska. Jak widzicie, o, tutaj gdzie zastygł już, to jest taki bardziej matowy, a tutaj gdzie go podokładałam, no to jeszcze się mocno świeci. Ale ogólnie nie jest on takim płaskim matem, co mi się też podoba. Skóra wygląda zdrowo, świeżo i nie rzuca się w oczy, że jest na niej podkład, także na razie na plus. Coś tam widzicie, te moje przebarwienia przebijają, ale nie jest źle. No to teraz zrobimy sobie szybko na przyspieszeniu makijaż i wrócę, jak już nałożę wszystkie suche produkty na ten podkład, żeby Wam go podsumować i przy okazji powiedzieć, która jest godzina. Nałożyłam go o 8:30. Teraz już jest za 15. Lecimy.
Próbowałam pierwszy raz ten eyeliner od Katosu i powiem Wam tak, no jest precyzyjny, ale mam wrażenie, że tak samo jak z tym eyelinerem z Eveline na początku, troszeczkę za dużo tego tuszu się wylewa naraz. No nie wiem, takie mam wrażenie. Fajnie, że ma taką kuleczkę w środku. Ja poczekam, może aż troszeczkę przeschnie i wtedy będzie lepiej. Tusz. Lecimy z tuszem. O, silikonowa szczoteczka. Tego też nie wiedziałam generalnie. Takie fajne cićki ma na końcu, taką kulkę, jakby widzicie. O, tutaj. Spróbujmy zatem wytuszować jedną warstwą oczko. No faktycznie wydłuża, fajnie rozczesuje, ale pogrubienia przy pierwszej warstwie to tak jakoś nie za bardzo widzę. No nic, wytuszuję drugie oko i zobaczymy zaraz drugą warstwę. Ale też może być tak, że on może musi poleżeć po prostu, żeby zgęstniał, jak to zwykle z tuszami bywa. No wyjątkiem jest ten z Eveline, bo on jest świetny od razu. Ta szczota, powiem Wam, jest dosyć duża. Także nie jest to też najprostsze w obsłudze. Ja dzisiaj nie chcę tuszować dolnych rzęs, ponieważ mam dość takie zagłębienia pod oczami i nie chciałabym, żeby mi się tam coś rozmazało i jeszcze to podkreśliło, więc sobie daruję. No, z drugą warstwą już fajnie idzie. Bardziej podkreśla. Podejrzewam, że będzie fajny, bo bardzo ładnie rozczesuje te rzęsy. I nie skleja.
To jest druga warstwa. No, powiedzcie, że już tak konkretnie widać, ale ja taki efekt widziałam przy Eveline już przy pierwszej warstwie. Że nie jest zły, ale przy pierwszym wrażeniu tak tyłeczka nie urywa. Ale tak jak mówię, to może być to, że on musi być gęściejszy, po prostu chwilę poleżeć. Nałożyłam sobie rozświetlacz od Katosu, ten Galaxy 3D na powieki. I już troszeczkę mi tutaj spadło. Ale to nic. Przydałoby mi się tutaj jeszcze troszeczkę różu. I może. A chyba ten dzisiaj sobie znowu nałożę. Jakoś lubię ten róż, ten odcień. Muszę sobie dodać troszeczkę życia na tej twarzy. I zaraz Wam podsumuję, co myślę o tym podkładzie. No, zaraz lepiej, nie? No i tak. Zaraz Wam pokażę się z bardziej bliska. Jeżeli chodzi o podkład, to kiedy go przypudrowałam, zaczęłam czuć takie delikatne ściągnięcie. Coś ala przy tym podkładzie z Bourjois, ale on w przeciwieństwie do tamtego podkładu dużo ładnie wygląda na buzi. To ściągnięcie jeszcze na razie czuję i mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, że ono zniknie za chwilkę, bo jest to takie trochę, no, nieprzyjemne. Ale już powiem Wam, że na przykład widzę, że nie robi tego, co ten Bourjois, tak, ja wiem, że teraz tak nawiązuję, demonizując tamten podkład, no ale widzę różnicę, że jak na przykład tutaj pomarszczę swoje czoło, to on już nie robi takiego memory jak ten właśnie z Bourjois, czyli nie zapamiętuje tych zmarszczek i ich cały czas nie uwydatnia, tylko wraca do poprzedniego stanu. Ogólnie podkład jest teraz matowy, ja go przypudrowałam tym pudrem z Eveline HD, jak zwykle ostatnio. I podoba mi się, jak wygląda na twarzy. To ściągnięcie już teraz czuję w sumie tylko tutaj na polikach, więc może on sobie jeszcze zastyga. Nie wiem. Jest to możliwe. Natomiast podoba mi się, jak leży na tej skórze. On nie leży na, tylko tak się ładnie z nią połączył. Nie miałam też absolutnie żadnego problemu, żeby położyć rozświetlacz, róż i bronzer. Chociaż tutaj miałam wrażenie, że za mało przypudrowałam, bo tak sobie pacinęłam tym bronzerem. Mówię, kurczę, co tak ciężko się to rozciera. Ale to generalnie była moja wina, bo po drugiej stronie już było ok, więc tutaj po prostu musiałam minąć jakieś miejsce i nie przypudrować dokładnie. No, na razie wygląda ładnie. W kamerze też wygląda ładnie. Kolor, jak widzicie, już jest ok, zoksydował, tak jak się tego spodziewałam, dlatego zamówiłam sobie właśnie taki jasny odcień. Nawet sobie tutaj troszeczkę na mój undercut najechałam, ale to nic. Potem sobie to poprawię.
No jedyny feler, jaki na razie widzę, to jest to uczucie ściągnięcia. Ale to Was potem zupdate'uję, czy ono minęło, czy nie. Dobra, przybliżę się Wam troszkę. Przeważnie na te matowe, zastygające podkłady ciężko się właśnie nakłada na przykład rozświetlacz i inne produkty, a tutaj tak nie było, więc to naprawdę na jego plus. Na pewno nie jest to fullcover, choć krycie da się delikatnie podbudować, jednak w moim odczuciu nie da się go zbudować do pełnego, bo coś tam mi przebija, ale ogólnie ten koloryt jest bardzo, bardzo dobrze wyrównany. Lubię taki efekt, powiem Wam, bo to nie jest efekt tapety, tylko jednak takiego bardziej naturalnego makijażu. Ładnie leży na tej skórze, no na razie jestem na tak. Jeżeli się będzie coś działo w ciągu dnia, przyjdę Wam zupdate'ować, jeżeli nie, no to zobaczymy się wieczorem. Dobrze, kochani, to ja teraz uciekam. Do zobaczenia później. Witajcie, moje drogie, przychodzę do Was podsumować w kocich uszach podkład z Avonu po całodniowym noszeniu. Jest godzina 19. I jak widziałyście wcześniej na przebitkach, już około 15:30 zaczął się zachowywać dość dziwnie. Powiem Wam, że chyba przestanę kupować to, co jest słynne na YouTubie, bo z tego co widzę, to u mnie się to nie sprawdza. Najpierw był Bourjois, a teraz jest Avon. I o ile ten podkład wygląda dobrze z daleka, no bo wygląda całkiem w porządku, tak z bliska już tak różowo nie jest. Niestety, ale nie mam go totalnie na nosie, a tym razem nosa nie wycierałam. Tutaj jest tak, jak to powiedzieć, no brzydko pozbierane, brzydko wygląda tutaj i tutaj. Najlepiej zdecydowanie wygląda na policzkach. Na brodzie też praktycznie zszedł, a tutaj tak brzydko się zebrał. Czyli w sumie najgorzej wygląda strefa T, ponieważ tutaj mi powchodził, zaraz Wam to pokażę na zbliżeniach. Tutaj kompletnie go nie ma i też się zebrał w jakieś takie dziwne skupiska. No i tutaj w ogóle zadziała się drama i on wygląda po prostu brzydko, no nie podoba mi się. Uczucie ściągnięcia towarzyszyło mi no dłuższy czas, muszę przyznać. Dopiero gdzieś tam po południu to uczucie przestało być tak, można brzydko powiedzieć, upierdliwe. Jeszcze Wam szybko powiem, że co do tuszu, niestety, ale tusz odbił się na górnej powiece. Nie pokruszył się, nic się z nim nie stało i dalej te rzęsy wyglądają fajnie, ale niestety odbija się właśnie na górnej powiece, a była przypudrowana. Dobra, no to może przejdźmy do zbliżeń, co ja Wam będę opowiadać, jak możecie same zobaczyć. Może najpierw nos.
Nos prezentuje się tak, jak widzicie, tutaj jest zaczerwienione, tutaj praktycznie podkładu nie ma. No i teraz właśnie możemy przejść do historii, która zadziała mi się tutaj. O ile tutaj jest wszystko w porządku, nawet bronzer się trzyma, wszystkie produkty się trzymają, to tutaj, gdzie zapracowało sebum, zobaczcie, jak on się poważył. O, widzicie to? Takie dziwne, jakieś, tak jakby tu było skupisko, a tutaj się zaczął w ogóle rozjeżdżać i wchodzić sobie w pory. Na czole można powiedzieć typowa sytuacja, czyli od tych mimicznych zmarszczek tutaj porobiły się takie paseczki. No to by jeszcze można mu było ewentualnie wybaczyć, bo to jakoś tragicznie nie wygląda. Aczkolwiek też mam wrażenie, że tu mam takie, widzicie? Takie dwa, <laughs> to wygląda trochę jak rogi teraz. O, widzicie to pod światło? Tu i tu. Tak jakby się zebrał w tym miejscu. No ale umówmy się, że czoło jeszcze nie wygląda najgorzej. Natomiast tutaj ten obszar i nos w ogóle mi się nie podoba. Na brodzie tragedii nie ma, ale podkładu też nie ma, więc w sumie nie ma o czym mówić, tak jakby. Jeżeli chodzi o tusz, no to wygląda dalej fajnie, zobaczcie. Ani się tutaj nie osypał nigdzie, ani nic. Eyeliner też spoko, ani drgnął po prostu, a nawet leżałam sobie dzisiaj i drzemałam. Także ani się nie rozmazał nic z tych rzeczy. Także eyeliner też ten Katosun na plus. No natomiast no tutaj, gdzie te rzęsy właśnie dotykały, no to mamy tutaj nie jakoś dramatycznie, ale no jest widoczne to odbicie. O, teraz widzę. No powiem to tak jak w przypadku tego Bourjois, spodziewałam się po prostu więcej po tym podkładzie. Myślałam, że będzie bardzo ładnie leżał jak druga skóra, a tutaj to uczucie ściągnięcia mnie to strasznie denerwuje ostatnimi czasy. Ja wolę takie podkłady, które są bardziej satynowe. Ja wiem, że on musi zastygnąć, żeby był wytrzymały, ale mam wrażenie, że aż jakby za bardzo, jeśli wiecie, o co mi chodzi. To zastyganie jest aż za bardzo odczuwalne. Są podkłady też zastygające, które nie dają aż takiego mocnego ściągnięcia. A pielęgnację miałam normalną pod spodem, taką jak zwykle, nic nie zmieniałam, więc nie mam ani przesuszonej skóry w tej chwili. Nic. Przez pierwsze kilka godzin wyglądał fajnie, a potem się było i skisiło. Jeśli go macie, dajcie znać, jak się u Was sprawdza. Może znajdę jeszcze na niego jakiś sposób. Popróbuję go jeszcze oczywiście, no nie będę go skreślać po pierwszym razie, ale Taki sobie jest. Tak, to już tyle na dziś. Muszę kończyć, bo moje dzieciaki się rozkręciły. Jest piąteczek piątunio i chyba wolność po prostu dodała im skrzydeł. I je tutaj słychać, więc pewnie zaraz tutaj wtargną. Zatem ja i moje kocie uszy i odstające włosy uciekamy na spoczynek. Buziaki kochane, pa pa!